Witajcie kochani. Chciałem nagrać ten krótki filmik a propos postu, ponieważ to jest temat, który Bóg ostatnio położył na moim sercu trochę bardziej i położył mi na serce, by się tym podzielić. Co słowo mówi na ten temat, co, co my powinniśmy robić w tym temacie. Również dlatego, że żyjemy w czasach, w jakich żyjemy. Jest to czas, <laughs> no cóż, myślę, że teraz szczególnie szukania Boga, bycia blisko Jego, w Jego obecności, szukania Jego kierunku w naszych życiach i naprawdę zakorzenienia się, gruntowania w Nim, bo tego potrzebujemy. Jego, Boga żywego. A chwała Jemu za to, że On dał nam sposób, który jest biblijny, na to, byśmy mogli się do Niego zbliżyć, byśmy mogli się przed Nim uniżyć, byśmy mogli usłyszeć Jego głos, by nasze ciało, cielesność mogła po prostu umrzeć, nasz duch mógł się wzmocnić, byśmy mogli silni-, być silniejsi w Nim, mieć przełom tam, gdzie tego potrzebujemy i wzrastać dalej w Nim. Pierwszym fragmentem, czyli chciałem najpierw powiedzieć ze słowa, jakby, co, co słowo mówi ten temat, co nasz Pan, przede wszystkim Jezus na to, o tym mówi, bo to jest początek wszelkiej czy nauki, czy wszelkiego, na co powinniśmy patrzeć. I ja pierwszym fragmentem chciałem zobaczyć to Mateusza sześć, w którym Jezus mówi o trzech rzeczach. Mówi o oddawaniu, mówi o modleniu się, mówi o poszczeniu. I przy wszystkich tych trzech elementach mówi bardzo jasno, a ty gdy? Gdy się modlisz, a gdy dajesz? I również czy kiedy? Mówi również, a gdy pościcie? Czy kiedy pościcie? I to jest, myślę, bardzo ważne, bo dużo się mówi w Kościele i między nami, prawda, o dawaniu. Musimy być ofiarni i chętnymi dawcami, wiadomo. Dużo się mówi o modleniu i to jest bardzo ważne. Chrześcijanin bez modlitwy jest jak, jak człowiek bez powietrza, jak Marcin Luther mówił. Jest to no, niezbędny element naszego życia, jak najbardziej. I tego się oczekuje, że chrześcijanin będzie się modlił, chrześcijanin będzie dawał. Natomiast nie tak wiele się mówi o poszczeniu między nami. Pytałem się dlaczego? Skoro Jezus dokładnie mówi o tym samym. Kiedy pościcie? Czyli tego od nas oczekuje. I to jest Mateusza sześć, sześć szesnaście szczególnie. Mówi oczywiście o właściwym sposobie poszczenia. Nie na zewnątrz, żeby ludzie wiedzieli, ale przed Ojcem. Namaść głowę sobie, umyj twarz, bo Ojciec ważne jest, żeby to widział i On odda ci jawnie. Natomiast On tego od nas oczekuje i to powinien być normalny element życia chrześcijańskiego i powinno się tego również oczekiwać od ucznia Jezusa, który za nim podąża, że ten uczeń będzie pościł, bo tego nasz Pan od nas pragnie. Co, jakby to, co było innym elementem, kiedy, kiedy Jezus o tym mówił? W Marka dwa też chciałem to o tym powiedzieć.
Była sytuacja, kiedy uczniowie Jana i faryzeusze pościli właśnie, ale podeszli i pytali Jezusa, dlaczego jego uczniowie nie poszczą. Poszli, zrywali kłosy i tak dalej. I to było, jest ważna jakby rzecz, no jak, jak jesteście z Jezusem, nie pościcie, to o co chodzi? Oczekiwali tego też. Natomiast Jezus im mówił, że jak mogą przyjaciele oblubieńca pościć, kiedy z nim jest oblubieniec? To jest Marka dwa dziewiętnaście. Dopóki mają ze sobą oblubieńca, nie mogą pościć. Jest czas, żeby się radować, prawda, na weselu. Werset dwudziesty mówi, lecz przyjdą dni, gdy oblubieniec zostanie od nich zabrany, a wtedy, w tych dniach, będą pościć. I to jest czas, w którym my żyjemy teraz. To jest czas, kiedy nasz Pan jest w niebie. My oczekujemy na Jego przyjście. On czeka, by wrócić tutaj po nas. I to jest ten dni, kiedy powinniśmy pościć. To są właśnie te dni, w których żyjemy. Jest to bardzo ważne. Dlaczego też post jest istotny? Bo post jest sposobem, który Bóg nam daje właśnie, żeby się uniżyć. I o tym mówił już Dawid w psalmach. W psalmie sześćdziesiątym dziewiątym, werset dziesiąty jest napisane: Płakałem i umartwiałem postem swoją duszę. Stało się to mą hańbą. Wcześniej mówi, dlaczego? Bo gorliwość o twój dom zżarła mnie i spadły na mnie urągania urągających tobie. Tak był zaoferowany Bogiem. W innym tłumaczeniu, angielskim szczególnie, to słowo jest przetłumaczone jako uniżyłem swoją duszę przez post. I dokładnie o to chodzi. Bo przez post możemy umrzeć dla siebie. Umieranie nie jest przyjemne, nigdy nie było i nigdy nie będzie, ale jest konieczne. Jeśli chcemy żyć dla Jezusa, jeśli chcemy zaprzeć się siebie, wziąć swój krzyż, pójść za Nim, stracić swoje życie po to, żebyśmy mogli je zyskać. Bo przez to uniżenie i to umartwienie jakby zgadzamy się z wolą Boga i szukamy jej i napełniamy się tym, czego On chce. Bo istotne jest to, że nie jest ważne to, co my myślimy, nie jest ważne to, co my chcemy, nie jest ważne to, co my czujemy. Twoje emocje nie są ważne, twoje myśli nie są ważne, twoja wola nie jest ważna. To mówi Bóg. Ważne jest, co Bóg myśli, ważne jest, co Bóg czuje, ważne jest, co Bóg mówi, co jest Jego wolą. To jest istotne i tego powinniśmy się trzymać. Bo tylko wtedy możemy trwać na wąskiej drodze z Nim, na wąskiej drodze z Jezusem. I to, to jest to, co Dawid mówił, o czym mówił w Starym Testamencie, w, w psalmach. I to był też element jego życia i to było bardzo ważne. I w Nowym Testamencie podobnie jest to powtórzone i rozwinięte przez Jakuba z kolei. W liście do Jakuba, rozdziale czwartym, wersety od sześć do dziesięć.
Jakub mówi bardzo piękną rzecz, bardzo ważną zasadę duchową. Większą zaś daje łaskę, bo mówi, Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym łaskę daje. To jest główna, naczelna zasada. Jeśli masz sobie pychę, to Bóg się tobie sprzeciwia po prostu. Nie jesteś jego przyjacielem. To on, będziesz, jesteś jego przeciwnikiem. Nie może się zdawać, że nawet z nim walczysz. Natomiast ten, kto jest pokorny, kto się uniża, tego szuka, Bóg daje łaskę. Dlatego Jakub mówi, poddajcie się więc Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a on ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a on zbliży się do was. Obmyjcie ręce, grzesznicy, i oczyśćcie serca, ludzie umysłu dwoistego. Ubolewajcie, smućcie się i płaczcie. Wasz śmiech niech się obróci w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. I to jest istotne, to jest właśnie to, że gdy się zbliżamy do Boga, to, to jesteśmy oczyszczani, jesteśmy przygotowywani przez Niego do tego, co, do czego On nas przygotowuje i chce przygotować. Nie jest to zawsze rzecz przyjemna, ale konieczna, znowu. To o tym powiem. I to jest obietnica Jego, że gdy my się uniżymy przed Panem, On nas wywyższy. Bóg nam nigdy nie mówi, że On nas poniży, czy uniży. Nie. On mówi to nam, żebyśmy my się uniżyli. Bo On może nas poniżyć, ale tego nikt z nas nie chce. Naprawdę. Poniżenia przed ludźmi, przed, przed światem, przed, przed Nim. Tego nie chcemy. Dlatego mamy wybór, aby się uniżyć, by On nas wywyższył. I to jest piękne. Chciałem tylko wspomnieć jeszcze krótko o rodzajach postu w Biblii, o praktycznym zastosowaniu tego, jak można pościć. Ja bym osobiście polecał pościć, zacząć od powoli. Jeżeli ktoś nigdy nie pościł, szczególnie polecam zacząć pół dnia, załóżmy, nie wiem, ominąć dwa posiłki do szesnastej, czy coś, czy, czy jeden dzień i zobaczyć, jak się człowiek czuje i tak dalej. I zobaczyć, jak ciało odpowiada przede wszystkim, bo ciało będzie reagować. Ból głowy, głód, brzuch może różne rzeczy robić i się odzywać, a to jest właśnie moment, żeby powiedzieć mu nie, tylko skupić się na woli Bożej. I potem budować. Jak jeden dzień, okej, dobra, trzy dni, siedem dni załóżmy, dziesięć dni, ile Pan pokaże, to jest bardzo istotne. Jakie są rodzaje postu w Biblii? Na tym powinniśmy się opierać. Był post od jedzenia i od wody, od picia, który na przykład robiła, zarządziła Estera, królowa w Starym Testamencie. Trzy dni on trwał i to jest raczej taki czas zalecany najbardziej nawet medycznego, z medycznego punktu widzenia, bo bez jedzenia można długo, ale bez wody to niekoniecznie, więc, więc tak. Był też post od wyszukanego jedzenia.
Taki jak um, post Daniela, to częściowy post, czyli że nie, nie jemy jakichś rzeczy, nie wiem, wyjątkowych, które sobie pozwalamy, tylko raczej jarzyny, warzywa, jakiś ryż, czy coś, coś prostego. I znam ludzi, którzy też tak pościli, jest to też jak najbardziej post. Przy tym jedynie dodałbym rzecz, że nie jest postem to, że ktoś nie ogląda telewizji. Nie jest postem to, że ktoś, nie wiem, nie pije kawy albo że ktoś nie gra w gry komputerowe. To nie jest post. To nie jest post biblijny i bardzo mi przykro, jeśli ktoś tak myślał, ale to nie jest biblijny post. Nawet jeśli ktoś nazwie to częściowym postem. Niestety. Biblijny post to jest tak największa kategoria, najbardziej główna. To jest wstrzymywanie się z jedze- od jedzenia dla duchowych celów. I to jest decyzja świadoma. Nie to, że ktoś nie może jeść, bo nie ma jedzenia, tylko że może, ale wybiera, aby nie jeść, żeby zbliżyć się do Boga. To jest główny post od jedzenia właśnie, który widzimy w Biblii. I on miał duże, różne długości. Czasem nie jest to podane, ale często apostołowie w dziejach apostolskich załóżmy pościli przed różnymi ważnymi decyzjami i to może post trwać trzy dni, tydzień, dziesięć dni, dwadzieścia jeden dni, tak samo czterdzieści dni. Widzimy wiele osób w Biblii, które pościło czterdzieści dni. I jest to post, który jest bardzo potężny, czy długi, czy krótki. Ja bym jedynie zachęcał, jeżeli ktoś, ktoś pości już trochę może, albo idzie, kroczy z Panem i potrzebuje przełomu, jeżeli potrzebujesz przełomu w swoim życiu, udaj się na tą przygodę z Bogiem, bo poszczenie to jest przygoda z Bogiem. Trudne, wymagające, ale bardzo dużo daje, bardzo obnaża ciebie, co powoduje pokutę, chwała Bogu, ale buduje mocno, naprawdę. I te dłuższe posty również, gdy ktoś pójdzie paręnaście dni, dwadzieścia dni, czterdzieści, są naprawdę inne od tych krótszych. Na krótszych można doświadczyć Boga jak najbardziej, ale jednak gdy się zanurzasz w ten post i pozwalasz Bogu działać i siebie poprowadzić dalej, to jest to coś innego, jest to przeżycie, które naprawdę jest wyjątkowe i polecam to każdemu, by chociaż raz w życiu mieć ten czas postu z Bogiem. Naprawdę oddzielam dla Niego po prostu tylko i wyłącznie. Ja Jemu dziękuję ten czas, który On mógł mi dać, który mi dał. Ostatnią rzeczą, którą chciałem tylko powiedzieć, bo już trochę długo to trwa, to jest też to, że ważne jest poszczenie z właściwych powodów. Czyli właśnie po to, żeby się uniżyć przed Bogiem, szukać Jego woli, gdy potrzebujemy przełomu w życiu, nie dla na przykład świadectwa albo dla, dla poka- na pokaz. I Izajasza pięćdziesiąt osiem o tym, pięćdziesiąt osiem o tym mówi, Kiedy Pan właśnie, Bóg mówi do Izraela, że czemu on, on jakby im to wytacza, gdy oni do niego mówili, czemu pościmy, tego nie widzisz, czemu trapimy nasze dusze, tego nie zauważasz. To w dzień waszego postu wykonujecie swoją wolę, żądacie wykonywania wszystkich prac. A to pościcie dla kłótni i sporów i aby bić niegodziwą pięścią. Nie pościcie tak, jak to robicie, tak jak robicie dzisiaj, aby wasz głos był słyszany w górze. Nie pośćcie tak, jak robicie dzisiaj, aby wasz głos był słyszany w górze. I to jest bardzo ważne, żeby te nasze podstawy postu były dla Boga. Były szczere i były czyste. Bóg wtedy na to odpowiada. Ja wiem osobiście taki czas w życiu, kiedy myślałem, że pościłem dla Boga, zaczęło się dobrze, a skończyło się na tym, że pościłem dla świadectwa, żeby móc się czymś pochwalić przed ludźmi. ludźmi. To jest całkowicie warte zero. Nic. Więc jak ktoś tak robi, to od, odradzam. Trzeba się skupić na woli Bożej. I Bóg daje bardzo duże obietnice tego, kto pości. I równocześnie, jak ktoś nie pości, nie praktykuje tego, to się z tych obietnic odcina praktycznie. Ta obietnica to jest od wersetu ósmego w pięćdziesiątym ósmym rozdziale Izajasza. Kiedy ktoś będzie pościł i tak dalej, z właściwych powodów, wtedy twoje światło zabłyśnie jak poranna zorza, to mówi Pan, obiecuje. Twoje zdrowie szybko zakwitnie. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą. Chwała Pana będzie za tobą. Wtedy będziesz wzywał, a Pan wysłucha. Zawołasz, a On odpowie. Oto jestem. Jeśli usuniesz pośród siebie jarzmo, przestaniesz wytykać palcem, mówić nieprawości, jeśli otworzysz swoją duszę głodnemu, nasycisz duszę utrapioną, wtedy twoje światło wzejdzie wśród ciemności, a twój zmierzch będzie jak południe. I Pan nieustannie będzie cię prowadził i nasyci twoją duszę w czasie suszy i utuczy twoje kości. Będziesz jak nawodniony ogród, jak źródło wody, którego wody nie ustają. Twoi potomni odbudują starodawne ruiny. Wzniesiesz fundamenty wielu pokoleń i nazwą cię naprawcą wyłomów i odnowicielem ścieżek na zamieszkanie. Jakże to niesamowite obietnice, prawda? No, polecam każdemu się w to wgłębić. To jest od osiem do dwunastu. To jest obietnica dla tego, kto pości. I jest to naprawdę realne i piękne. Zachęcam każdego, zachęcam do trzeźwości w szukaniu Boga i zachęcam przede wszystkim do tego serca, które Jego pragnie. Byli ludzie, którzy też byli w wyjątkowych sytuacjach, jak Mojżesz i Jezus, którzy byli w obecności Boga. Był to wyjątkowy czas z Nim, który był specjalny. Ale byli też ludzie, którzy dawali nam przykład, dali nam przykład i napościli, jak to robili, jak można szukać Boga, jak można szukać Pana i zbliżyć się do Niego. Tego my się bardzo w dzisiejszych czasach szczególnie potrzebujemy, aby usłyszeć Jego głos, być prowadzonym przez Jego Ducha, by wiedzieć, dokąd nasz pasterz nas prowadzi, by nie zabłądzić, nie dać się oszukać, nie dać się zwieść w tych ostatnich dniach, w tych ostatnich czasach, w których żyjemy.
Pozdrowienia serdeczne, pozdrawiam z Anglii. Błogosławię wszystkich oglądających w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Pan was umacnia, prowadzi, daje mądrość i swoją łaskę na każdy dzień, wypełnia swoim pokojem. Na chwałę naszego Króla Jezusa Chrystusa. Amen. Pozdrowienia.